Zarówno święty Łukasz, jak Mateusz i Marek podkreślają wyznanie wiary Piotra złożone w imieniu 12 jako bardzo ważny moment umieszczony w samym środku Ewangelii, dzielący drogę uczniów śladami Jezusa na dwa ważne etapy. Pierwszy etap, właśnie od powołania do wyznania Piotra, to droga odkrywania, kim jest Jezus. Że nie jest On jednym z wielu mędrców, założycieli religii, jedną z wielu możliwych dróg zbawienia, ale że jest tym jedynym danym przez Ojca, w którym mamy zbawienie, Mesjaszem Bożym. A drugi etap, po wyznaniu wiary Piotra w drodze do Jerozolimy, służy odkryciu czegoś ogromnie ważnego. Jakim Mesjaszem jest Jezus? Innym niż my go sobie wyobrażamy. I tutaj Jezus zachęca nas wszystkich, wręcz żąda od nas, żebyśmy poddali pod osąd Ewangelii nasze oczekiwania wobec Jezusa Chrystusa i pozwolili Mu na to, by On je korygował. A wtedy będziemy stawali się Jego prawdziwymi, dojrzałymi uczniami, tak jak 12. Zapraszamy do Ewangelii na 12. Niedzielę Zwykłą.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w 12. niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Szczęść Boże.
Witajcie.
i ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział 9, werset od 18 do 24. Gdy raz modlił się Jezus na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa.
Wydaje mi się, że ważny jest ten pierwszy werset, w którym słyszymy, że Jezus modli się na osobności, a byli z nim uczniowie. Że oni po pierwsze widzą Jezusa, który rozmawia z Ojcem i to na osobności. I to jest jakoś bardzo, bardzo chyba istotne dla nich.
To zdanie jest w ogóle genialne w swojej zwięzłości, bo tutaj święty Łukasz zakreśla trzy podstawowe relacje, właściwie w dwóch zdaniach powiedzmy, ale to jest jeden werset, 18. Trzy najważniejsze relacje Jezusa. Modlił się do Ojca, dosłownie był modlącym się. Tu jest taki imiesłów czynny użyty, opisujący czynność trwającą w powtarzalny sposób przez dłuższy czas albo wręcz niekończącą się. Jezus trwał w nieustannej łączności z Ojcem, modlił się cały czas, nie?
Co mówimy o modlitwie serca, nie?
Przepiękne, nie? No nawet nie jest wspomniany Bóg Ojciec, ale <laughs> wyraźnie Łukasz go wskazuje.
Jasne.
Relacja numer 1, prawda? Z nim byli uczniowie. Łukasz powtarza to zdanie świętego Marka z opisu powołania 12 z trzeciego rozdziału, na które zwraca nam uwagę ksiądz profesor Kudasiewicz, że Jezus stworzył 12, aby z nim byli.
A byli z nim jego uczniowie.
Nie tyle, aby mu towarzyszyli, jak mamy w niektórych tłumaczeniach, aby z nim byli.
W tłumaczeniu.
To jest cała prostota i siła zawarta w tej relacji egzystencjalnej, takiego mocnego przylgnięcia do Jezusa i aby mógł ich posyłać. Prawda? Tutaj mamy to samo, aby z nim byli z nim uczniowie, patrzyli na jego relację z Ojcem. Jezus ich wciąga, wprowadza w relację z Ojcem, prawda? Budzi się w nich pragnienie. Innym razem mamy podobną scenę, kiedy oni proszą Jezusa, naucz nas się modlić, prawda? Piękny, piękny wyraz tego pragnienia wejścia w tę relację, w którą Jezus zresztą ich wprowadza.
To za niedługo będzie.
I trzecia relacja, tłumy, za kogo mnie uważają, prawda? Czyli ten zewnętrzny krąg, najliczniejszy. Ludzi, którzy idą za cudami i niestety nie potrafią Jezusa słuchać. Trzeba jakoś ich poprowadzić ku uczniostwu, prawda?
Jak myślicie, czy Jezus nie wiedział, co o nim mówią gdzieś tam w tłumie?
No, <laughs> raczej wiedział, nie, bo to trudno, on prorokuje, znaczy prowokuje apostołów do tego, do swoich uczniów, do tego, aby Oni też powiedzieli to, co jest w ich sercach, nie? To, co oni słyszą, bo oni jakoś to na pewno przeżywali, co im myśleli, czy może jest tak, a może jest inaczej. Gdzieś też pewnie u nich te pytania błąkały się po ich sercach i myślach. I on chciał im pomóc w tym wszystkim, żeby właśnie
Czyli wypowiadając opinię ludzi, którą słyszeli gdzieś w tłumie, faktycznie wypowiadają swoje własne jakieś myśli serca.
prawdopodobnie też, bo
Ale jest jeszcze chyba inny sens tego pytania. Jezus, wydaje mi się, może nie mam racji, zachęcać apostołów i nas, bądźcie blisko ludzi, słuchajcie, co oni mówią, czym oni żyją, gadajcie z nimi, bądźcie między nimi, żebyście wiedzieli, co jest w ich głowach i sercach. To jest ważne, jeżeli chcecie być ich pasterzami, prawda?
to fantastyczne, tak, bardzo dobra myśl i jak najbardziej.
O, to tak.
Bo jak
Nie zamykajcie się, to co mówi papież Franciszek, idźcie do ludzi, nie zamykajcie się w swoich plebaniach, nie izolujcie się, słuchajcie, nawet jeżeli mówią dziwne rzeczy, niezgodne z nauką Kościoła, słuchajcie ich, żebyście wiedzieli, czym oni żyją.
tak. No i co im mówić? <laughs> Po prostu jaki dać im jaką odpowiedź.
Tak, tak.
Słusznie, to jest bardzo dobra myśl i wiesz, nigdy tak nie pomyślałem.
Jednym słowem brakuje nam to, co mówi też święty Piotr, żebyście zawsze umieli dać odpowiedź, obronić waszą wiarę, dać.
Dać świadectwo waszej nadziei, która w was jest.
Tak, ale żeby to właśnie było, nie było strzałem w próżnię, o tak byśmy powiedzieli. I właśnie to, co mówisz, jest bardzo dobre, bo wsłuchując się w głos ludzi też i ich myśli, i wtedy to, co mówię, pada na ten grunt podatny, kiedy oni otrzymują odpowiedzi, nawet nie
Trzeba nauczyć się języka tych ludzi. Jak
Czyli jeśli za chwilę święty Piotr powie, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, to on musi umieć powiedzieć, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Boga żywego, temu, temu, tamtemu, ale też wiedząc jakby z czego wychodzą jego przekonania.
oczekując tego.
Musi znaleźć teraz pewien sposób włożenia w jego serce, w jego umysł, w jego myśl, no, czegoś nowego, po prostu dobrą nowinę.
Okej, dobrze. I to, co powiedział Józef, tutaj jakby z tym się wiąże, bo Jezus chce im pokazać też, zobaczcie, że ten czas, który jesteście ze mną, ta droga, którą ze mną robicie, to, co widzicie, czego doświadczacie, formuje w was całkowicie inny obraz mój. Wy wiecie, kim ja jestem. Na końcu on powiedział prawdę, nie? I oni dzięki tej bliskości z Jezusem mają jasność tego Bożego objawienia w sobie i już nie błądzą.
Ale tutaj jest powiedziany, 21 werset, że Jezus im przykazał, żeby nikomu o tym nie mówili, że jest Synem Bożym, Mesjaszem Bożym.
Najpierw jeszcze zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Opinie ludzi o Jezusie są bardzo takie
Przeróżne.
przeróżne, rozmaite, nieokreślone mocno.
Tak.
Natomiast odpowiedź Piotra jest niezwykle precyzyjna, podkreślona, krótka bardzo i podkreślona aż dwoma rodzajnikami określonymi, których nie ma w naszym języku, dlatego musimy tutaj komentować, bo to nie wynika z tekstu przetłumaczonego. Ton Christon tu teu. Za Mesjasza, jedynego Mesjasza byśmy powiedzieli, Boga jedynego. Jakoś tak bardzo mocno, nie? Jezus nie jest jednym z proroków, jak Eliasz, czy nawet Jeremiasz, jest jednym, jedynym. Nie ma w innym imienia. Nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni, powie Piotr w Dziejach Apostolskich.
A potem Kościół wielokrotnie to potwierdza i też...
Ludzie uważają Jezusa za jednego z...
Tak.
Stawiają go wśród różnych bożków i mędrców i wielkich ludzi.
Ale wróćmy, dlaczego im jeszcze w tym momencie zabrania ogłaszania tego, co odkryli, że Chrystus jest, że Jezus jest Mesjaszem Bożym.
No tu się odkrywa, tak. No chyba tu się odkrywa ta tajemnica jeszcze życia ukrytego Jezusa. Jeszcze Pascha się nie dokonuje. I dlatego Jezus nie chciał, w cudzysłowie mówię, takiej taniej sławy. To wszystko się objawiło w konkretnych dziełach Jego i w tej całej tajemnicy Paschy. I Jezus, na pewno Pan Bóg chciał, żeby to tak weszło z taką wielką mocą.
Jeszcze jeden wzgląd, że Jezus, ludzie z tłumu chcieli Jezusa wykorzystać do politycznej i militarnej walki z Rzymianami. Bardzo po prostu takiego Mesjasza oczekiwali, takiego Mesjasza chcieli. Tymczasem Jezus jest innym Mesjaszem.
Będzie cierpiał, będzie odrzucony, zostanie zabity.
Nie takim, jakiego oczekują, prawda? I dlatego właśnie zostanie odrzucony, zabity i zmartwychwstanie. Ten Boży plan przekracza ludzkie wyobrażenia, ludzkie plany, ludzkie marzenia, bo któż z ludzi rozumiał, albo dzisiaj może trochę lepiej rozumiemy dzięki Kościołowi, co to jest to zmartwychwstanie. To absolutnie przekraczało czyjekolwiek wyobrażenia i na pewno nie wchodziło w zakres tych oczekiwań mesjańskich, nie? Nie byli w stanie tego przyjąć. Jezus sugeruje wręcz, wy podzielacie bardziej, jesteście bliżsi w waszych oczekiwaniach im niż temu, co Ojciec zaplanował. Tutaj wola Ojca jest zaznaczona przez to trzeba, aby Syn Człowieczy, nie?
Passivum divinum, prawda?
To ładnie widać.
To wy musicie zmienić wasze myślenie, zobaczyć teraz ten drugi cały etap drogi po wyznaniu Piotra do Jerozolimy. To jest dla uczniów szkoła odkrywania, jakim Mesjaszem jest Jezus. Zupełnie innym.
Zobaczcie, i ci, którzy szli do Emmaus, właśnie to zdradzają, że nie odrobili tej lekcji, to do nich jakby w ogóle nie dotarło, nie weszło w ich świadomość.
Reszta apostołów też. Panie, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Jezus mówi, nie wasza to rzecz, znać czasy i chwile.
Tak, ale to też, widzicie, przekładając na dzień dzisiejszy, też pokazuje, że właśnie takie są te nasze ludzkie oczekiwania, tak przeróżne w stosunku do Boga, do Kościoła, do tego, jak powinno mnie traktować, jak powinno być w moim życiu. Tak przeróżne, że tylko i wyłącznie wejście w tą tajemnicę Paschy Jezusa Chrystusa, kiedy osobiście człowiek też jest przez Pana Boga w to wprowadzany, możesz odkryć też dla siebie tę tajemnicę Mesjasza, rozumiejąc, że tutaj chodzi o wielką walkę też z demonem, bo też te rzeczy były zakryte przed nim, kiedy on też tutaj na tym się wyłożył, można powiedzieć, na tej tajemnicy mesjańskiej Jezusa Chrystusa, przegrał tą walkę, to zmaganie. I tutaj chodzi o rzeczy bardzo głębokie, żeby człowieka wyrwać nie tylko z myślenia, ale z bardzo głębokiego, można powiedzieć, tej głębokiej niewoli, jaką powoduje grzech i chodzenie tymi drogami demona. Nie tak dawno też się spotykałem z człowiekiem młodym. No po prostu aż byłem zadziwiony, jak jest tak głęboko złapany przez demona. I no, po ludzku nic nie mogłem zrobić. Miałem drugie doświadczenie, kiedy jeden młody człowiek, słuchając dobrej nowiny, został wyzwolony absolutnie z wielką mocą i z taką radością mówił właśnie to doświadczenie, że dla niego teraz to spotkanie z Jezusem, właśnie z tym, który go wyrwał z tego świata, który był dla niego już też zamknięty, bo znaczy ten Boży był zamknięty i on już nie widział nic z Bożych rzeczy. No po prostu to było olśnienie, nie?
Czy nauczą się, co to znaczy, że Jezus jest Mesjaszem Bożym, biorąc swój krzyż i naśladując Jezusa co dnia.
Tak.
Nauczą się, co to znaczy stracić swe życie, żeby je zachować. Dopiero wtedy do nich
Te słowa są straszne, bo Jezus mówi ni stąd, ni zowąd, weźcie na siebie narzędzie najstraszniejszej egzekucji, jaką wymyślili Rzymianie, i nieście je z pełną akceptacją. To są słowa wstrząsające.
Tak.
Uczcie się akceptować własne umieranie, również to, że wasze oczekiwania zostaną dosłownie ukrzyżowane.
W ten sposób się nauczą Mesjasza. Co to znaczy?
Co jest konieczne, żeby wypełnił się Boży plan, o wiele większy w ich życiu, co właśnie usłyszeli uczniowie idący do Emmaus, prawda? Jezus im mówi mniej więcej tyle. Wasze plany zostały rzeczywiście ukrzyżowane i pogrzebane, bo wyście oczekiwali Mesjasza, który wyzwoli Izraela i Jerozolimę. Ale Boży plan wypełnił się w sposób wspaniały, ponieważ Mesjasz, który został odrzucony, cierpiał, umarł, powstał z martwych, odniósł zwycięstwo na o wiele głębszym poziomie, na o wiele szerszej płaszczyźnie obejmującej wszystkich ludzi, a nie tylko mieszkańców tego skrawka ziemi wokół Jerozolimy.
I widzimy to, co mówisz, nas prowadzi znowuż do tego, że jeżeli faktycznie mam to powołanie do bycia uczniem Jezusa Chrystusa, to ten zamysł Pana Boga w moim życiu, kiedy się objawia, objawia się właśnie w ten sposób. Czyli tu faktycznie, można tak powiedzieć, na tej drodze człowiek nic dla siebie nie znajdzie, ale znajdzie wszystko dla swego zbawienia i dla chwały Bożej. I rezygnując z tego swego życia dla siebie właśnie w tym egoizmie, tej takiej pysze, w takim bieganiu za swoim to benessere i tak dalej, zaczynasz być tym pięknym narzędziem Pana Boga, żeby Jego chwała właśnie mesjańska mogła się objawiać. To z automatu się dzieje, że kiedy pojawia się święty człowiek, czyli chrześcijanin, to chwała Boża się po prostu objawia. I zmartwychwstanie też jednocześnie, ale poprzez tajemnicę właśnie krzyża. Nie?
Ja mam takie doświadczenie rozmowy z osobą dotkniętą bardzo wielkim cierpieniem, wyjątkowo, prawie że ponad ludzkie siły. I ta osoba nie mogła sobie z tym poradzić. Jak to pogodzić z Bożym miłosierdziem, że Bóg mnie kocha. Byłem trochę bezradny, no bo czułem, że kłaść jej do głowy jakieś mądrości takie wyciągnięte z książek, katechizmowe, w dobrym sensie tego słowa, ale rozumiemy, o co chodzi, formułki, nic nie da, nie?
No.
Że trzeba się zamknąć po prostu, przepraszam za kolokwializm, w pewnym momencie się zatrzymać, przedstawić to, co mi się wydaje, to, co rozumiem sam z Ewangelii, i zostawić z tym, po prostu nie przekonywać na siłę, bo można krzywdę zrobić, nie?
Tak.
I po miesiącu znowu rozmawiam i słyszę, że przypadkiem usłyszane gdzieś z internetu jakieś świadectwo, tak to trzeba nazwać, chociaż nie padło w nim słowo Bóg. Osoby, która z jednej strony robiła karierę, jakoś była znana, powiedzmy w show biznesie, a z drugiej strony miała raka z przerzutami. I dawała właśnie takie świadectwo akceptacji, zgody na to, że to jest moja droga, I to świadectwo, w którym nie padło słowo Bóg, rzuciło, ona mi mówi, ta osoba, potężne światło na jej życie, że ona stoi przed tym samym. Coś, do czego ja nie byłem w stanie jej przekonać, ona odkryła sama w inny sposób. Trzeba dać Jezusowi tutaj też, czy Duchowi Świętemu, taką przestrzeń i czas, żeby On przekonywał, On to robi po prostu.
O.
Czy Pan Bóg, czyli Pan Bóg
Akceptacja krzyża. Nie można tego jakby z góry żądać od ludzi, żeby to, bo ja ksiądz ci tak mówię, to można w ten sposób obrażać ludzi.
Narzucić. Absolutnie. Nie.
Jeżeli oni są tak czasem obolali przez jakieś cierpienie, którego my nie rozumiemy, to trzeba w pewnym momencie zamilknąć i pozwolić, żeby Jezus zrobił dalej krok, nie? Z tym w sposób sobie znany, <laughs> lepiej ode mnie.
Tak. I dlatego, bracia, ta niedziela nas zaprasza do tej refleksji.
Prawda?
Bardzo głębokiej. Czy dajemy się wprowadzać w tę tajemnicę, bo jej Jezus nigdy nie chce narzucić. Mamy tą wolność i odkrywając miłość Chrystusa, możemy wtedy pomału, krok za krokiem wchodzić też w tajemnicę właśnie krzyża, dzięki któremu ratuje się Mesjasza.
odkryjesz Mesjasza. Dzięki któremu odkryjesz Mesjasza.
Życzymy takich dobrych refleksji.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Błogosławionej niedzieli.
Amen.